8 lat temu na Wydziale Budownictwa i Nauk o Środowisku utworzono nowy kierunek biotechnologia, a wraz z nim powstały nowe koło naukowe. Jednym z takich kół, które powstało z inicjatywy studentów ówczesnego kierunku, jest koło Helisa. Nazwa Helisa wzięła się od podwójnej nici DNA, która warunkuje nam nasze życie.
W ramach działalności koła naukowego zajmujemy się syntezą nowych związków i badaniem ich właściwości. Są to kompleksy metali z produktami pochodzenia naturalnego, m.in. związkami fenolowymi. Daje to możliwość na znalezienie nowych związków o potencjalnym znaczeniu biologicznym.
Koło naukowe Helisa działa przy Katedrze Chemii, Biologii i Biotechnologii. Dzięki temu, że w katedrze realizowanych jest kilka grantów finansowanych z Narodowego Centrum Nauki, mamy finansowanie projektów, do których zapraszamy studentów koła, którzy wspólnie z nami pracują nad tymi projektami, mają możliwość publikowania wyników, przedstawiania swoich osiągnięć na konferencjach.
Oprócz wiedzy teoretycznej zdobywamy również informacje na temat nowoczesnych technik badawczych, które są stosowane zarówno w przemyśle na co dzień, jak i w świecie nauki.
Ciekawym dla mnie doświadczeniem było wzięcie udziału w międzynarodowej konferencji ISMO, gdzie wraz z innymi studentami biotechnologii mogliśmy przedstawić swoje wyniki badań.
W ramach działalności Koła Naukowego Helisa miałam możliwość uczestnictwa w konferencjach naukowych oraz pisania publikacji do czasopism zarówno krajowych, jak i renomowanych czasopism zagranicznych w języku angielskim. Jestem współautorką publikacji w czasopiśmie Materials, rozdziałów monografii oraz wielu wystąpień konferencyjnych. Wszystkie te osiągnięcia dały mi możliwość zdobycia stypendium rektora, jak również stypendium w ramach grantu OPUS Naukowego Centrum Nauki.
Doświadczenie w badaniach naukowych, które zdobyłam w ramach koła Helisa, pozwoliło mi aplikować o stypendium naukowe w ramach grantu OPUS Narodowego Centrum Nauki, co było ogromnym wyróżnieniem i takim nowym wyzwaniem, nową motywacją.
To chyba nas wyróżnia, że wśród innych kół, że mamy właśnie te środki, które pozwalają na realizowanie badań naukowych na dość zaawansowanym poziomie, korzystanie z zaawansowanej aparatury i my do tego zapraszamy studentów. Oni przez to mogą się rozwijać, mogą zetknąć się z tą nowoczesną aparaturą, badaniami naukowymi, mogą oczywiście również realizować swoje pomysły.
Nasze uczestnictwo w kole umożliwia nam spełnianie swoich zainteresowań i pasji w dziedzinie nauki, jak i również zdobywanie doświadczenia w ramach kariery naukowej, co później może przełożyć się na naszą późniejszą pracę bądź ścieżkę zawodową, która może się toczyć w przemyśle, jak i właśnie w świecie naukowym.
Koło Naukowe Helisa bierze aktywny udział w promocji kierunku biotechnologia. Wyjeżdżamy do szkół średnich z prezentacją, uczestniczymy w organizacji zajęć laboratoryjnych, bierzemy udział w Festiwalu Nauki, w Dniach Otwartych. Nasze coroczne prezentacje cieszą się naprawdę dużym zainteresowaniem.
W ramach prac badawczych prowadziliśmy syntezę związków pochodzenia naturalnego o potencjalnym działaniu konserwującym, które odnajdują realne zastosowanie w przemyśle spożywczym, kosmetycznym czy farmaceutycznym.
Badając nowe związki w ramach koła naukowego Helisa, wykorzystujemy również metodę termograwimetryczną i elementarną.
Zapraszamy Was wszystkich do udziału w Kole Naukowym Helisa i do studiowania na kierunku biotechnologia. Możecie tu połączyć naukę z pasją, naprawdę warto.